Koncert gospel w ramach Festiwalu Pieśni Chóralnej za nami. Była to pierwsza, ale z pewnością nie ostatnia edycja tego wydarzenia, a pozytywne głosy uczestników tylko wzmagają chęć zorganizowania kolejnych.
Wydarzenie nie tylko kulturalne, ale przecież, jak nie trudno zauważyć, w kościele to wydarzenie religijne, to takie autentyczne nabożeństwo, to piękna modlitwa i za którą chciałbym serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy sprawili, że ten koncert się odbył w Pilskiej Kolegiacie.
No po tym koncercie to już naprawdę widziałam na sali tutaj w kościele, niektórym łzy poleciały z wzruszenia, więc to jest największa nagroda, największa za ten nasz wysiłek, za ten nasz koncert dzisiejszy. To nie był pierwszy koncert właśnie gospel, ale to było takie ukoronowanie tych naszych wszystkich koncertów, które do tej pory mieliśmy. Cieszę się bardzo.
Z tymi chórami śpiewało się bardzo, bardzo miło, bardzo pięknie i tak lekko. Wszystkie kościoły, gdzie by my nie śpiewali, gdzie by mnie żona nie grała, czy na organach, czy na elektrycznych fortepianach, śpiewa się lekko, śpiewa się tak na super wysokim poziomie. Ja bardzo dziękuję towarzystwu, staroście, proboszczu, że on tak miło i serdecznie nas zaprosił na ten koncert. Dziękujemy Polakom za to, że przyjmuje nas tak, że nami się tak opiekują i daje nam możliwość śpiewać w kościołach i w tych kościołach my śpiewamy właśnie i sławimy polską nie jedną duchowną, religijną, a i polską taką wysoką życzliwość do nas, Ukraińców. Dziękuję bardzo. Ave Polska!
Dzisiejsze przedsięwzięcie to można powiedzieć nowa karta działalności powiatu pilskiego. Wspólnie tutaj z księdzem kanonikiem prałatem Stanisławem Oraczem, ale przede wszystkim z panią prezes Esterą Serówka, która jak wiadomo szefuje Polskiemu Związku Chórów i Orkiestr Dętych, oczywiście oddziału nadnoteckiego. Postanowiliśmy zrobić coś, co będzie, można powiedzieć, takim mówiąc językiem obrazowym, przeglądem chórów. Oczywiście dzisiaj byli reprezentanci z 7 chórów, można powiedzieć z 3 powiatów. Powiat pilski, powiat złotowski, ale również i powiat człuchowski. Dzisiaj ja tylko powiem tyle, że już tak na roboczo, oczywiście jeszcze nieoficjalnie, ale już można powiedzieć, podjęliśmy decyzję, że będziemy kontynuować ten projekt. Więc przed najbliższą edycją chyba mogę śmiało postawić tezę, że o frekwencję na pewno nie będziemy się tutaj, prawda, martwić. Natomiast, tak jak wspomniałem, dziękuję przede wszystkim uczestnikom tego wydarzenia i to bez wyjątku, czy są to chórzyści, czy dyrygenci, soliści, czy pan dyrektor artystyczny Przemysław Wojnarowski. Wspólnie, jak się okazuje, można więcej i mam nadzieję, że wszyscy będziemy tutaj dobrze działać i pracować.